W znanej nam historii Austria zaliczała się do grona najpotężniejszych państw, a rządząca w niej dynastia Habsburgów kontrolowała trony Czech, Węgier, Niderlandów czy też samej Hiszpanii. W dzisiejszym odcinku spróbujemy odtworzyć potęgę Austrii na nowym dodatku do Europy Universalis cztery, to w jak najkrótszym czasie. Zapraszam. Witajcie serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Europy Universalis cztery z jednego z najpotężniejszych obecnie moim zdaniem państw, czyli Austrii. Austrii, która ma wspaniałe drzewko, która po, które pozwala jej w krótkim czasie podbić praktycznie całą Europę. A w jaki sposób? To wam zaraz pokażę. Dobrze, zaczęliśmy sobie od przydzielenia przywilejów, czyli wiadomo, do każdego przywileja punkciki, oprócz tego religijni dyplomaci, supremacy over the crown, w sumie to przywilej na kupców i przywilej na, przywilej na ciężkie okręty, które przydadzą nam się, żeby pokonać Wenecję. Kogo bierzemy na rywala? Sabaudię, Wenecję i Aragonię. Będę się starał o sojusz z Burgundią, tylko że ona postrzega mnie jako rywala, czyli muszę ją pokonać, bo będę chciał mieć z nią Unię. Oprócz tego wysyłam Royal Marriage do Hiszpanii, bo chcę wprowadzić tutaj Habsburgów na tron i w sumie mogę sobie z nią wziąć nawet sojusz. Mogę wziąć również sojusz z Węgrami, ponieważ i tak będę chciał, żeby wszedł tutaj mój władca, który sprawi, że będę miał unię personalną z nimi. Ty, Burgundia dłużej mnie nie postrzega jako rywala, ale mam szczęście. Teraz szybko poprawiamy z Burgundią opinię i bierzemy z nią sojusz. I mogę to zrobić. Bierzemy i ja im muszę wysłać Royal Marriage, żeby za zadziałał event. I to samo wysyłamy Węgrom. Zatrudniamy też sobie tańszych doradców. I biorę też przywileje na tańszych doradców. I rozpoczynamy wykonywanie misji tego potężnego drzewka i na początek trzeba poprawić opinię z elektorami, żeby nam nie głosowali. To po kolei. Brandenburgia, Saksonia. Nawet myślę, że z taką Brandenburgią czy Saksonią to mogę wziąć sojusz, bo mam na tyle wystarczająco dyplomatycznych relacji. I Polska nie poszła też w Jagiellona. Super! Będę mógł Polsce wypowiedzieć wojnę o unię personalną, ale mam szczęście dzisiaj. I przy okazji oczywiście, moi drodzy, będziemy próbowali zjednoczyć Święte Cesarstwo Rzymskie. Ale żeby to zrobić, będziemy potrzebować naprawdę dużo czasu i szczęścia. I mamy pierwszy event z Świętego Cesarstwa Rzymskiego, polegający na tym, że teraz państwa z H R będą powoli wychodziły. Ja nie mogę do tego dopuścić, będę poprawiał opinię z tymi państwami. Zaprosiliśmy zachodnią Fryzję do Świętego Cesarstwa Rzymskiego, super, dostanę może Imperial Authority. Dobrze, trochę to trwało, ale misja na elektorów została wykonana i dzięki temu dostanę casus belli na unię personalną z Czechami. Dlatego zaczynamy robić siatkę szpiegowską i będę tym Czechom tą wojnę wypowiadał i wezwę do tego Burgundię. I oprócz tego przydałoby mi się jeszcze zdobyć jakichś najemników, bo bez, tego, bez tych najemników to może być ciężko wygrać. W sumie na Wenecję też będę robił siatkę szpiegowską, żeby obniżyć Unię zdobytą agresywną ekspansję za Czechy, bo tak, tak też się również da. W sumie to my byśmy chcieli też, żeby ten mój władca jak najszybciej umarł, więc biorę go na generała. Bo tutaj na Węgrzech mamy regenta, mamy tutaj następcę Ladislamusa Postumusa von Habsburga, czyli on obejmie tron na Węgrzech i wtedy będzie też moim władcą. No i gitara. No i wypowiadamy wojnę Czechom. Ale trzeba ją toczyć rozważnie i nie dopuścić do porażki. Weźmy sobie od razu tańsze pożyczki, żeby nie zbankrutować. Próbujemy rozbić czeską armię na Wiedniu. Idealnie, stack wiping.
Teraz tylko szybko odbić terytoria. Burgundia zajmie się Palatynatem i tak dalej, ja się zajmę Czechami, tylko najpierw idziemy odbić Florencję. Możemy wezwać do tej wojny Węgry. No w sumie czemu nie? Może im ten regent umrze. Trzeba też, moi drodzy, cały czas pilnować elektorów, żeby elektorzy nam nie głosowali. Od Florencji bierzemy hajs. I w sumie to tyle. Teraz biegniemy szybko, bo mi Wiedeń zajęli. Rozbijamy tu armię Anhaltu. Proszę bardzo, jeden stack wipe i teraz biegniemy od razu na Pragę. I widzicie? Na Węgrzech zmarł ten władca i teraz tam jest regencja, czyli on zaraz wejdzie na tron. Jak umrze u mnie, to znaczy to będziemy mieli unię personalną. Wiedeń odbity, teraz tylko zająć Pragę i Ołomuniec i koniec wojny. Od Palatynatu bierzemy dokładnie tyle samo, czyli War Reparation i hajs. Okej, szczęście się trochę skończyło, ponieważ Ladislaus zmarł, czyli muszę wypowiedzieć wojnę Węgrom o Unię. No trudno, wypowiem i tyle. Wojna z Czechami wygrana, bierzemy od niej Unię personalną. Kurde, ja bym zabrał Pragę, wiecie, bo ona ma tu taki świetny monument, tylko musiałbym go nawrócić. To nie jest dużo agresywnej ekspansji, biorę. Korujemy i misja na koronę czeską wykonana. Mamy też casus belli na odnowienie Unii personalnej z Polską. Ale nie wypowiem teraz tej wojny, bo mi wypowie wojnę koalicja. I zyskam też na Węgry, dlatego zrywam sojusz z Węgrami i za pięć lat atakuję Węgry o Unię. I dopiero po tych pięciu latach zaatakujemy Polskę. Zabrałem też Czechom elektora, ponieważ gdy macie zwasalizowanego elektora, no to on mniej przychylnie na was głosuje, a tego byśmy nie chcieli. W ogóle to chyba nie dostanę Mediolanu na swoją unię personalną, bo z tego co widzę, to nie jest on republiką, tylko królestwem. No i nie wiem, przekonamy się. Mamy pierwszą reformę rządową, to patrząc na to, że jesteśmy cesarzem i tak mamy wciul manpowera, to ja biorę sobie to dzisiaj. Czyli więcej favorów i tańszych advisorów. Tak inaczej trochę zagram. Teraz nie mamy wyjścia, trzeba w Pradze palić development, bo inaczej nie wiem, czy dam radę ją nawrócić. Nie no, ale tak szczerze powiedziawszy, to trochę słabo, że tego Mediolanu chyba nie dostanę, bo przez to... Bo przez to nie dam rady potem zjeść Neapolu. Dobra, mniejsza z tym, atakujemy Węgry o unię personalną tym razem. No koalicja będzie spora nawet, jak wezmę je, ale to i tak jeszcze trochę czasu minie, no nie? Zanim, zanim tą wojnę skończymy. Dobra, pierwsza bitwa z Węgrami na Wiedniu wygrana, elegancko. I Krzyżacy nawet walczą, ulala. Ja idę oblegać jako pierwszy Krzyżaków. Dobra, tutaj prowincja upadła, idziemy szybko oblegać Malbork i zabierzemy tym Krzyżakom ile się da hajsu. Węgry już nie, nie mają praktycznie sojuszników, bo tylko Krzyżacy zostali, a po mojej stronie walczy cały czas Burgundia. Aha, i mamy Shadow Kingdom. I teraz my chcemy poczekać do roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego. Chcemy się wstrzymać trochę z tym. Chcemy mieć więcej czasu, żeby przekonać e, państwa włoskie, żeby pozostały w H R E. I ślicznie, zakon krzyżacki oblężony całkowicie, zabieramy mu tyle hajsu, ile się tylko da, war repsy i koniec wojny. I teraz tylko oblec Węgry i koniec, mamy unię personalną. A potem trzeba będzie w jakiś sposób zająć Polskę. Nie wiem jeszcze jak, ale jakoś to zrobimy. O i patrzcie, od razu w Polsce wybuchła Pruska Konfederacja. No i dobrze, POLSKA dostanie więcej terytorium. Na Shadow Kingdom wykonane. I dostanę casus belli na zwasali-, zwasalizowanie niektórych państw włoskich. Kurde, to może w ten sposób Mediolan zwasalizuje. Coś wymyślę. Na razie skupmy się na Węgrach. O, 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 patrzcie! Enrique Habsburg jest następcą. Habsburgowie będą władać w Austrii i ja w ten sposób wypowiem im wojnę, znaczy nie w Austrii, tylko w Kastylii. I ja w ten sposób wypowiem im wojnę o Unię personalną. To będzie kolejne państwo, które już będzie w mojej Unii. Okej? Koniec wojny z Węgrami, zabieramy ją na Unię Zabieramy je na Unię Personalną. Full hajsu. Koalicja, jaka koalicja? Żadna koalicja. Mamy Węgry. I Węgry są taką moją specjalną unią personalną trochę. Proszę bardzo. No to cyk, teraz siatkę szpiegowską budujemy na Polsce, bo Polskę też zaraz będę atakował o unię personalną. W ogóle jak się Brandenburgia rozlała, proszę, proszę. My na tę Polskę mamy jeszcze dziesięć lat, to tak nie wiem, za chwilę ją jakoś atakujemy, nie? Jeszcze trzeba ją pokonać. Już teraz jest teoretycznie dobry moment, bo Litwa nie odpowie. Ale Litwę to bym wezwał, bo bym sobie od niej hajs zabrał. Węgry odziedziczyły Chorwację, bardzo ładnie. Z Węgrami trzeba szybko opinię poprawić, żeby mi Unia Personalna nie upadła. A, mamy casus belli na to, żeby podbić Mediolan. Wziąłem sobie, wykonałem tę misję jednak wcześniej. Powinienem ją zrobić dopiero za dwadzieścia pięć lat, ale zrobiłem jednak wcześniej. I przeprowadzamy też pierwszą reformę w Świętym Cesarstwie Rzymskim. Dobra, jako pierwsze ideę na sam początek bierzemy sobie ideę espionage, żeby zmniejszyć agresywną ekspansję o dwadzieścia procent i ja tych idei dalej nie rozwijam, przynajmniej na razie. Ewentualnie tylko do trzeciego poziomu. I dzięki temu wypowiadamy wojnę Polsce o ustanowienie Unii Personalnej. Polska, co ciekawe, nie ma już sojuszu z Litwą, ma natomiast sojusz z Wenecją. Wzywam do tego swoich sojuszników, może wszystkich oprócz Burgundii. Albo nie, wzywamy wszystkich. I oczywiście my zaczniemy sobie od zjechania Wenecji, która ma dziesięć statków, bo ją Osman pokonał. O proszę, rok tysiąc czterysta sześćdziesiąty szósty, czyli taka wojna trzynastoletnia trochę wybuchła. I Burgundia wzywa mnie do wojny z Francją. I wy doskonale o tym wiecie, że ja muszę na tę wojnę odpowiedzieć. No i odpowiem. Ja nie chcę, żeby Burgundia upadła. Wolałbym Francję, żeby się rozleciała. Oj, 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 tylko armia francuska ma szóstą technologię militarną. To będzie z nią problem. No mniejsza z tym, no ja musiałem odpowiedzieć, bo nie chciałbym, żeby mi zjedli Burgundię. Chociaż w sumie głupota, po co ja odpowiadałem? Równie dobrze mogliby zjeść tą Burgundię całkowicie. Dobra, mniejsza z tym. Ideę espionage to jak mówiłem do trzeciego poziomu, dalej ich nie ruszam. Wziąłem je tylko po to, żeby zmniejszyć agresywną ekspansję. Z Wenecją pokój, hajs i wojenne reparacje. Francja rozbiła mi armię jedną. A i Burgundia wyszła z tej wojny na White Peace'a, tak? Nie, Burgundia to przegra. Niepotrzebnie odpowiadałem na tą wojnę. To jest akurat błąd. No ale cóż, trudno. No, chociaż jedną bitwę z francuską armią wygrałem. Aż Francja jest przepotężna, no a takie morale. Dobra, Burgundia, walcz sobie sama. Ja, ja, cię na, ja na ciebie pluję. Ja idę Polskę bić. O, Francja to jest rzeczywiście potwór. No cóż, liczę na to, że on zawrze ze mną pokój jakoś zaraz. W ogóle papież bije się z Osmanem, co jest? Niech się biją. Nie no, nawet Aragon do tej wojny dołączył. Nie, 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 wojna z Burgundią jest przegrana. Ja tam nawet nie idę. Dobra, miażdżymy polską armię tutaj. Francja mnie tam zajęła. Zajęła całą Burgundię, teraz ze mną chce pokój chyba. No ja bym chciał. Dobra, zawieramy unię personalną. Do tego full hajsu. I za ten hajs wprowadzamy renesans i bierzemy nową technologię militarną. I wykonujemy misję na zdobycie Śląska i na bycie królem Polski. Czyli mamy już takie piękne panowanie, a to jeszcze nie koniec. I Francja chce White Peace'a. No i zawieramy. Burgundia niestety dostanie w łeb, ale to już nie jest mój problem. Byleby dalej miała ze mną sojusz. Francja się chyba zastanawia, co jej zabierze. Anglia na rywala, Francja na rywala, a Osman... Osman niech się lepiej trzyma ode mnie z daleka. Szwecję mogę wziąć na sojusznika.
Niepotrzebne mi to jest. O Boże, Burgundia jak oberwała. E, spoko, jak ją dostanę w inwencie burgundzkim, to i tak odbiję jej terytoria, więc Burgundia, ty się nie bój. Ja ci nawet gwarancję dam. Teraz trzeba jak najszybciej poprawić opinię z Polską, bo mój król jest już stary, ma pięćdziesiąt sześć lat i boję się, że jak on umrze, to mi padnie ta Unia. Znaczy na pewno padnie, bo trzeba mieć pozytywną opinię z krajem, inaczej padają Unię. Kolejne rozwinięcie z ery mogę wziąć. Wiecie co, wezmę sobie, ja wiem, że są podatki, ale wezmę lojalność Stanów. Mam misję na to. Kurde, i mamy minus trzy przecinek jeden do nawrócenia tego, tej prowincji. To jest nierealne aktualnie. Nic, coś zaraz wymyślę. Mam pomysł na początek wojny. Czekajcie, Burgundia nie ma ze mną sojuszu. O nie, zerwała mi Francja. To kurde, muszę, muszę zrobić sojusz z Burgundią. Dlatego daję jej gwarancję, żeby Francja, broń Boże, jej nie, nie napadła. A teraz mam pomysł. Idziemy na wojnę z Mediolanem. O zrobienie go moim wasalem dziewięćdziesiąt agresywnej, sześćdziesiąt agresywnej ekspansji dostanę. Dużo. Ale spadnie ta agresywna ekspansja. I dostałem ekskomunikę na mordę, więc spłacam to do budżetu od razu. Nie ma, nie będziesz mnie ekskomunikował, papieżu. No i pięknie, panują Habsburgowie w Kastylii. Tylko muszę mieć więcej developmentu, jeśli chcę podbić Kastylię. Z Polską relacje są już na plusie, czyli mi Unia nie upadnie. Nie wiem, oblegajmy Mediolan i zmienił się władca. Mamy tego Ferdynanda pierwszego. Boże, jaki Albrecht jest słaby. Kurde, disinherit robimy? No, spoko. Jak tam? Wszystkie Unie istnieją, więc bardzo dobrze. Zobaczmy też, o ile mi spada agresywna ekspansja. O trzy i osiem punkta, bardzo ładnie. Bardzo dużo. Maksymilian Habsburg pięć pięć pięć, proszę bardzo, mamy następcę. Papież, w ogóle to zrobimy tak, ja cię zadłużę mocno, ale ty się ze mną dogadasz potem, okej? No i Rzym też upadł, to papież, poproszę cię o bardzo dużo hajsu. Dzięki. Chcesz ponownie sojusz? Pewnie będzie chciał, ale to zaraz. Na początek trzeba zmniejszyć tą agresywną ekspansję, która jest gigantyczna. Trzeba poczekać chwilę, nie mogę zawrzeć teraz te, tego pokoju. Bo mi pół Europy wejdzie do koalicji. Mmm, koniec pokoju z Francuzami. Ja im nie wypowiem teraz wojny, ja się nie odważę. Mamy też nareszcie działa, no to już cztery od razu. Trochę przesadziłem chyba, ale okej. I minus dziesięć procent agresywnej ekspansji. Pokaż pan to, sześćdziesiąt siedem będzie. Czekamy do końca roku i zawieramy pokój z, Mediol- z, tak, z Mediolanem. Teraz pytanie, jakie bierzemy drugie idee? Humanistyczne biorę. Ja i tak mało podbijam. Mamy. Mediolan jest moim wasalem. Wykonujemy tą misję, w wyniku czego dostaję Casus Belli na Neapol, na który odpowie Francja, ale odpowie również Kastylia, więc ja mogę to zrobić. Jakiejś im się tu koalicji zachciewa, co wy mi robicie? Nie denerwujcie mnie i tyle. No to teraz wystarczy tylko popoprawiać opinię z tymi wszystkimi państwami tutaj, żeby zostali w H R E. Ej, już się koalicja rozpadła, patrzcie, nie ma żadnej koalicji. Szybko poszło. Okej, i wypowiadamy wojnę Wenecji za chwilę o odzyskanie terytoriów dla Mediolanu. I znowu mam sojusz z Burgundią. Chodźmy więc na tą wielką wojnę. Odbiję Burgundii terytoria Francji. Idziemy na wojnę z Wenecją. Na co Francja nie odpowiedziała? Boi się. To jest akurat wstyd, żeby Francja się mnie wystraszyła. A nie, jednak się nie wystraszyła. O kurde. Co z Kastylią? No spokojnie powinniśmy dać radę im. Wojna z Francją może mi podarować to, czego mi teraz najbardziej brakuje, czyli pieniędzy, bo ta Austria jest mega potężna, jest cesarzem, ale kasy to jej brakuje, więc trzeba podbić Wenecję i z Wenecji będę czerpał hajs. Idziemy na początek zmierzyć się z armią francuską, zobaczymy, czy to w ogóle ma jakieś rację bytu.
Pokaż. O Jezus Maria, ty. Wygrywam teraz. Wcześniej widzieliście, jak mnie miażdżyli, a teraz ja ich miażdżę. Zobaczmy kolejną bitwę. Ja mam wszystko wyższe. Morale. Oni mają tylko dyscyplinę. No, dyscyplinę mają wyższą. Mniejsza z tym. Oblegajmy Paryż. Dwie bitwy i armia francuska zmniejszona. No i pięknie. Paryż upadł, tutaj Burgundia okupuje co chwilę terytoria, ja okupuję kolejne prowincje. Byleby tak utrzymać i będzie git. Francja zarabia z dwadzieścia golda, czyli będę miał no dwa golda z reparacji, no to sporo. A dokładnie gdzieś tyle mi brakuje, żeby wyjść na plus. Niestety cała moja flota poszła się walić, ale dobra, nieważne. Ważne jest to, że Francja zaraz upadnie. Nie no dobra, upadła. Zabieramy jej tysiąc sześćset golda, wojenne reparacje i Humiliate'a. Nie lubię, jak te państwa zawierają sojusze takie śmieszne. Francja i Wenecja, no co je łączy? Nic ich nie łączy. Znaczy, <laughs> obie zostaną przeze mnie pokonane, to je łączy. Even Burgundzki. Burgundia wpadła mi pod unię personalną. Bogu dzięki. Keep our union with Burgundy. Proszę bardzo, to może prowadzić do wojny z Francją. Przed chwilą przegrali. Tak, i Burgundia, tak, jest moją unią personalną. Świetnie. Niech mi Francja wypowie wojnę, to ja wtedy odzyskam wszystkie ziemie Burgundii, które przejęła. Hmm, jakbyśmy skończyli wojnę z Burgundią jeszcze przed wojną z Francją, to byśmy dali radę wziąć jeszcze jedno rozwinięcie Świętego Cesarstwa Rzymskiego. No nic, spróbujemy. Zabiorę jej hajs, wojenne reparacje i tyle. Zbuduję większą flotę, to potem ją najadę. Na razie musimy obejść się smakiem. Reformujemy H R E. Numer, reforma numer dwa. Późna ta reforma, wiem, ale i tak mnie zahamuje zaraz reformacja. No i nie było jednak tej wojny z Francją. Byłem pewien, że będzie. Ale dobra, na Francję można napaść inny sposób, wypowiadając wojnę Neapolowi o Unię. Więc śmiało w sumie, napadamy. Ja wiem, że zaraz się Shadow Kingdom skończy. Ja głupio zrobiłem, bo ja praktycznie nic tutaj nie podbiłem. Ale trudno już. Życie. O, w ogóle Livonian Order dołączył do Holy Roman Empire. Kiedy niby? Nie zauważyłem wcześniej. Teraz szybko Florencja, bo Mantua już wyjęta. Oszczeliwujemy fort. Wiecie, ja, ja jeszcze chyba ani razu nic nie... Dobra, Pragę korowałem, to trzeba przyznać, ale nic innego prawie nie korowałem. W ogóle tu w Pradze jest taki modyfikator Set a Strong Aristocrats i tutaj jest minus pięć procent do lokalnego nawracania. Jak ja mam niby nawrócić waszym zdaniem Pragę? Ona jest husycka. Jak się tego pozbyć? To jest bardzo dobre pytanie. Florencjo, wypłać mi hajs. Dzięki. Próbujemy się tu pobić z francuską armią. I teraz papież może dołączyć do H R E. Oczywiście, że się na to zgadzam. Pędzimy tą Francję w długi. Ona na pewno ma zadłużenie. Nie wierzę. Pokaż to. Tak, dwa i pół tysiąca golda. Zaraz będzie miała większe. Mhm, tutaj jest armia francuska gdzieś. Dawaj ją. Pięknie będzie rozbita. Oj, oni mają już wyższe morale niż wcześniej. Te morale są jednak spoko. Ja nie lubiłem nigdy morali, ale morale okazuje się, że dają jednak dużo. Z tego co widzę, to papież dołączył do H R E. Dokładnie. I wykonaliśmy sobie misję na coś. Święte Cesarstwo. Mamy większy Imperial Authority Modifier i większy, większe nawracanie prowincji. No i bardzo dobrze. Wiecie, że Neapol jeszcze ukradł terytorium papieżowi, a to będzie dopiero moja unia personalna. Neapol jest odważny, dopiero co go pokonują, a on jeszcze zabiera terytoria. Dobrze, spalimy im Paryż, zabierzemy hajs, wojenne reparacje i tak dalej, i tak dalej. Z Francją mamy pokój. Potem ją napadniemy po to, żeby odbić wszystkie moje ziemie. Rozpoczynamy budowę tego pałacu. Dostanę dodatkowego dyplomatę. W sumie z nimi, Boże, trzydzieści agresywnej ekspansji Unia z Mediolan, z tym, z Neapolem. Patrzcie, mamy claimy teraz na całe terytorium Włoch.
Muszę też zdobyć cztery prowincje w Iberii. To wiem, jak to zrobię. Wypowiadam wojnę temu, Aragonowi, po odbicie ziemi Neapolu. Po tej wojnie, powiem wam szczerze, ja sobie zmienię ide- ja sobie zmienię ideę. Dobrze, i teraz plan jest prosty. Zabieramy Aragonii cztery prowincje, wykonujemy misję na unię personalną z Hiszpanią, w sensie z Kastylią, i wypowiadamy jej wojnę, po czym zdobywamy Kastylię na unię personalną. I przy okazji odbijamy wszystkie ziemie dla mojego Neapolu. Ja w ogóle mam tyle unii personalnych teraz, że to jest siła nie do pokonania. Ciekawości, czy to zwiększa moją siłę nawracania? Nie, nie zwiększa, kurde. Obrońca wiary nie zwiększa. Chciałbym się z tym bardzo wyrobić do tysiąc pięćsetnego roku, tak żeby w tysiąc pięćsetnym roku, tak wiecie, idealnie by było. I kurde, Kastylia dołączyła do tej wojny. Zdrajcy kastylijscy. Można ich było do wojny po prostu poprosić, bo chcieli dołączyć, a teraz zawrą sobie jakiś osobny pokój. Chociaż nie, to dobrze, bo oni zabiorą dużo Aragonowi i będą więksi. Będą miał większą unię personalną. Że mi się w ogóle manpower nie kończy, rozumiecie to? Trzeba większą armię zbudować. Mogę mieć sześćdziesiąt tysięcy niby, no to sześćdziesiąt tysięcy by się przydało mieć stale. Okej, armia Aragonu tutaj zniszczona ostatecznie, tylko Osman tu oblega. Kurde, Osman wypadł stąd. Mamy jedenaście galer. Pytanie, czy to wystarczy, żeby zatopić flotę Wenecji? Raczej nie. Dorobimy sobie dwa, sie-, jeszcze sześć galer. Niech ich będzie tyle i rekrutujemy czternaście piechoty i cztery artylerie. Niech będą. Zarabiam dziesięć golda aż z reparacji wojennych. To jest mega dużo, trzeba przyznać. Ale takie życie, no. Mam, ja mam słabą gospodarkę i tyle, no nic na to nie poradzę, nie? Tyk, dwie armie są gotowe, tylko czekamy, aż Osman skończy wojnę. Nie no, do tysiąc pięćsetnego roku to mi się nie uda tego zrobić. Uda mi się chwilkę po. Tak, raz, dwa, mam mieć cztery prowincje w Iberii, no to zabieram. I oby to zadziałało. Tak, zadziałało. Zrywamy sojusz z Kastylią od razu i za pięć lat wypowiem jej wojnę o zrobienie mnie w tym. No, o unię personalną i tutaj wyzwalamy Katalonię. Ktoś czy chce? Nie, poczekamy. Okoruję to i przekażę to potem... Nie, kurde, nie będę tego korował. Dobra, wyzwalam Katalonię. Tak, i mam, mam ten, casus belli na Unię. Za pięć lat atakuję ich. I bierzemy trzecią reformę rządową, co zmniejsza mi koszty utrzymania stanów. I teraz mamy casus belli na państwa przy, przygraniczne. Dobra, więc wypowiadam wojnę o Wenecję i Francja nie odpowie. Bardzo dobrze, Francja, bo Francja ma trzy i pół tysiąca długu. W końcu poszłaś po rozum do głowy. Teraz tak, moim wszystkim uniom personalnym to ja agresywne nastawienie daję. Oblegajcie tą Wenecję. Taką kolonią to ja mogę zerwać sobie sojusz, bo ona i tak raczej na mnie zagłosuje. Wiadomo, bezpiecznie byłoby z, ale nie jest źle. Okej, i cesarz mi zmarł i Maksymilian Habsburg szedł na tron. Super. On jest pięć pięć pięć, więc jest, on jest o wiele lepszym władcą. Jezu, czemu ten trend się tak długo oblega? czterdzieści trzy dni aż. Oj, moja flota dostała w łeb właśnie prawie. Oby mi się tylko udało wejść do Wenecji tym razem. Uda się chyba, Neapol ma tu flotę. Dawaj i na Wenecję wchodzimy. No ślicznie, ślicznie. A Trent mogę zjeść, czy to jakoś drogo będzie? dwanaście punktów agresywnej ekspansji. Eee, zjadłem go. Zjem. Niech będzie. Wielka bitwa z wenecką flotą, którą udało się rozgromić. Nie tylko flotę się udało rozgromić, bo w ogóle cała Wenecja upada. I zobaczcie, zabieram im wszystko tutaj, tylko jeszcze z tym państewkiem zabrę pokój, dokładnie. Zabieram im całe terytorium oprócz samej Wenecji.
Dzięki czemu mogę wykonać misję. Teraz muszę po- posiadać wszystkie regiony we Włoszech, żeby wykonać jeszcze kolejną misję, ale teraz się tym nie zajmujemy, ponieważ za chwilę atakujemy Hiszpanię o Unię Personalną. Koniec trusa, pora na wojnę. I Anglię też do tego wezwę. Walczymy o Unię Personalną. Oj, Polska Mołdawia i Gdańsk zjadła, bardzo ładnie, Polska jest teraz taka wielka. Kredą w kominie wypisać, możemy w końcu nawracać Pragę. Dawaj tu jeszcze edykt na dodatkowe nawracanie. I w ile to się nawróci? Sześć lat? Ty, no to super. W końcu jakieś dobre informacje. I zmieniamy ideę, nie biorę już idei szpiegowskich, tylko weźmiemy sobie prawdopodobnie ideę influence. No, influence. Biorę. O, widzę, że Wenecja okorowana, wybornie i Toledo zdobyte. Czyli, czyli mamy cel wojny. Biegnij szybko na Lizbonę, żeby Portugalię wyjąć. Oczywiście Portugalię zadłużymy. A wszystko. Mamy Unię i bierzemy hajs. Uuu, Incident in the Empire teraz jest znowu. O co chodzi? Austria dostanie plus dwadzieścia pięć agresywnej ekspansji ze wszystkimi księstwami? Spoko. Przydałby mi się następca, bo Maksymilian Habsburg nikogo nie ma. A mniejsza z tym, chodźmy od razu na wojnę z Francją, bo chcemy odebrać wszystkie ziemie Burgundii. Ty, ale jak mi każde państwo w H R da plus dwadzieścia pięć agresywnej ekspansji, to to jest dużo. To może cała koalicja powstać. Ciekawe w sumie, czy Francja się już... No, Francja się trochę odbudowała, pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy ma. I nawróciliśmy wreszcie ten, tę, tą prowincję. To dawaj, trzeba szybko rozbudować ten monument do fulla. To za pieniądze Francuzów. Co ja za swoje będę pieniądze? Ja nie mam pieniędzy. Francuskie wezmę. Cudze pieniądze smakują najlepiej. To wiedzą wszyscy, bo przecież dostawaliśmy pieniądze od rodziców, nie? Elegancko, Paryż znowu zdobyty. Teraz tak, Aachen, to wywalamy, Brema, Bremę mogę? Mogę i mi zapłaci. Dobra, Francja mi wypłaci hajs i Burgundia odzyskuje wszystkie swoje ziemie. Mamy tu jeszcze taki event jak sankcja pragmatyczna. Co on robi? A, kobiety mogą być cesarzami. Okej. No i trzeba przyznać, że to Imperium Habsburgów wygląda naprawdę ładnie. Jeszcze sobie zobaczymy, gdzie panuje dynastia Habsburgów. To wszystko, co jest na ciemnozielone, to jest dynastia Habsburgów. Więc ma ona spore panowanie. Dobrze, ale na tym sobie zakończymy. Jeśli będziecie chcieli kolejną część, to dacie mi znać. Dzięki serdeczne za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!